Cześć, siemaneczko, mordeczki, jestem Smufek, a dzisiaj mi jakiś szkielet do domku wlazł. Ej, co jest? Ej, halo, ej, dobra, ej, nie, dobra, dobra, czekajcie, ja szybko uciekam do mojej bazy. Oła, oberwałem! Oła, zaraz ginę! Umarłem. <laughs> O nie! Dobra, jestem, wróciłem. Tu jest tajna baza. Ej, co tu się dzieje? Ej, ej, dobra, ej. To jest moja tajna baza, to był mój bunkier przed mobami. Nie mam drabinki, żeby stąd wyjść. Ej, halo, o co tu chodzi? Ej, szczerze? Ej, nie mam pojęcia, o co tu chodzi, bo się tego nie spodziewałem. Mnie szkielet zaatakował, chciałem się schować w mojej tajnej bazie, a tu nagle jakiś... Czekaj, to są ci, to są z Palionowa. I co, to są drzwi jakieś, tak? Ramka jest. I o co tu chodzi? W ogóle ja chcę stąd wyjść, bo tam jest ten szkielet, ja chcę go pokonać. Ale chyba nie jest mi to dane, mordeczko. Zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. Będzie mi to miło, bo wbiliśmy już 14 tysięcy subów. Pa! To jest takie fajerwerki, powinny być takie inne rzeczy, ale nie chce mi się, sorry. <laughs> Nie chce mi się, dobra, mordeczki. Mamy tu książki, jakieś mamy pokoje. Pokój Yetiego, Szczypsona, Milki, Paliona, Dave'a, Bzyka, okej. Dobra, i co my tu mamy? Jakieś ramki, okej, po dwie ramki w pokoju każdym. I czemu to w ogóle wszystko było otwarte? Nie wiem. I jakieś książki są, dobra, ej, dobra, czekajcie, weźmy tą książkę i przeczytajmy. Uwielbia miód. Ale o co tu chodzi? Czy ja mam odpowiedzieć na pytanie, kto uwielbia miód? Jeżeli tak, no to miód uwielbia Bzyku przecież, no Bzyku uwielbia miód, bo jest pszczołą, no to tutaj skrapla się taki miodek, ej dobra, to chyba o to chodzi. Tylko nie wiem co, jak odpowiem na te wszystkie pytania, to mnie tutaj stąd wezmą, do drabinę mi dadzą? Nie wiem, dobra. Kto ma najwięcej subów? Najwięcej subów ma... czekajcie, Yeti ma chyba 80 tysięcy, Milki ma z 230 tysięcy, Szczypson ma też 230 około, Bzyku ma też około 200 tysięcy chyba, Dave ma nawet prawie 300 tysięcy. No ale Palionowy to ma wpierony subów, bo ma chyba łącznie 4 miliony subów, gdyby złączyć wszystkie kanały, co nie? A tak najwięcej to chyba ma 2 miliony na jednym kanale, więc najwięcej subskrypcji ma Palionowy. Palionowy, dobra. Mamy trzecią książkę, ok. A, i kumam, i czekaj, do każdego pokoju są po dwie książki, okej. Dobra, ej, dobrze wiedzieć, to jak coś mi się nie będzie zgadzało, to będę musiał wszystko teraz naprawiać, więc muszę się skupić na odpowiadaniu tutaj pytań. Kto założył Palionowo? Ej, nie no, czekajcie, no na pewno nie Yeti, bo Yeti to tam później doszedł. Teoretycznie nazwa wskazuje, że Palion, ale czy to Palion naprawdę stworzył Palionowo? Na przykład to mógł być na przykład jego przyjaciel Dave, bądź Szczypson. Tego nikt nie wie dokładnie, ale wydaje mi się, że to mógł być Palion, skoro nazwa to Palionowo, no to Palion mógł założyć Palionowo. Więc dajmy książkę tutaj, nic się nie dzieje, ale dobra, mamy dwie książki w tym pokoju, to zamknijmy drzwi, że już do tego pokoju nic nie dochodzi. W ogóle fajne, ej, patrzcie to, drzwi są żółte, ściany żółte, fajnie ktoś to wymyślił.
Jestem ciekaw, kto to wymyślił. Dobra, ej, dobra. Czwarta książka, czwarta książka. Uwaga, czytamy. Kto jest najstarszy? O kurde. Dobra. Emilia odpada, bo ona jest najmłodsza. Szczypson. Szczypson urodził się we wrześniu. Wszyscy mają tyle samo lat. Oprócz Emilii, bo Emilia jest rok młodsza. Dobra, czekajcie. Szczypson ma 20 lat, 20 tyle jeden, ale ma urodziny we wrześniu. Tak? Dobrze, chyba tak, we wrześniu. Palion ma w grudniu, Dawid ma w sierpniu, Bzyku ma w październiku, Yeti. Nie wiem, nie mam pojęcia, Yetiego nie znam prywatnie, więc, znaczy nagrywaliśmy razem, ale nie poznałem, nie mam pojęcia, kiedy się urodził Yeti. Nie wiem, więc albo Yeti, a nie, Yeti jest chyba też młodszy. Ej, dobra, czekajcie, nie, to wychodzi na to, że Dawid! Że Dave jest najstarszy, urodził się w sierpniu, czyli teoretycznie jestem starszy od nich wszystkich, bo ja się urodziłem w lipcu, dobra. Bierzemy kolejną książeczkę, ale ciekawe, czekajcie, czy Yeti jest młodszy? Nie wiem, ej, szczerze, nie mam pojęcia, dobra. Kto jest najmłodszy? Aha, no dobra, skoro oni nie, to teraz tak, Emilia albo Yeti. Nie mam pojęcia, kiedy się urodził Yeti. Nie wiem, czy on nie ma 300. Ty, albo Yeti ma 300 tysięcy lat, teraz nie wiemy, ile on ma lat w sumie. Może to Yeti jest najstarszy? Ej, dobra, ej, teraz się pogubiłem, bo nie mam pojęcia, czy Yeti jest najstarszy. Ej, możecie mi napisać w komentarzu, kto jest starszy. W ogóle w sumie się dowiemy, czy dobrze odpowiedziałem, bo się drabina pewnie nam pojawi, ale dobra. Kto jest najmłodszy? Ej, nie wiem. Ej, nie wiem, albo nie wiem, ile ma Yeti lat. Dobra, dajmy, że Emilia, bo tyle wiem. Dobra, Emilia. O, dobra, bierzemy kolejną książkę. I kto teraz, książka z piórem kolejna? Kto najkrócej nagrywa na YouTubie? Ej, dobra. Skupienie. Palion, Szczypson i Milki nagrywali kiedyś razem, więc oni nagrywają najdłużej. Potem doszedł Dave i Dave nagrywał ze Szczypsonem, więc Marek później chyba też do nich. Dobra, to wychodzi na to, że Yeti nagrywa najkrócej. Dobra, to wkładamy książkę do Yetiego. Tak mi się wydaje, dobra, zostało nam ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć książek. Czyli połowa za nami. Ej, dobra, i ciekawe, czy w ogóle dobrze odpowiedzieliśmy. Bo już na razie mamy zapełniony jeden pokój, więc bierzemy kolejną książeczkę i to jest książeczka dotycząca... Kto nie ma prawa jazdy? Co to jest za pytanie? Skąd ja to mam wiedzieć? Czekajcie. Paweł ostatnio zdał prawo jazdy, więc gratulacje. Dave też ma prawo jazdy i jest świetnym kierowcą. Marek, ej, Marek nie ma prawka. Ej, dobra, ej, dobra, ej, dobra. Mareczek nie ma prawa jazdy. Yeti nie wiem, możliwe, że ma, może nie ma, nie mam pojęcia. Milki ma, Szczypson nie ma, ej, dwie osoby nie mają prawa jazdy. Ej, dobra, ja odkładam tą książkę, bo nie mam pojęcia, do kogo to może być powiązane, bo tu teraz dwa i może trzy, więc dwie albo trzy osoby nie mają prawka, więc trzeba tutaj się skupić teraz. Dobra, weźmy książkę z piórem kolejną, tą odłożyłem na bok. I co tu, kto był złą postacią na Palionowie? Ej, złą postacią?
Czekajcie, Palion nie był chyba nigdy zły na Palionowie. Dave chyba też nie. Bzyku też nie. Bzyku jest zbyt miły, żeby być złym. Dobra, co mamy tutaj? Mamy tutaj Szczypsona. Szczypson chyba też bodajże nigdy. Milki te... Wychodzi, no to Yeti był złą postacią, więc to się zgadza. Dobra, zamykamy pokój Yetiego. Czyli, że Yeti teoretycznie chyba ma prawko, skoro go tutaj nie ma w tym pytaniu. Bierzemy kolejną książkę i <laughs> proszę państwa, kto miał chłopaka na Dobra, ej. To jest chyba oczywiste, jest jedna dziewczyna, więc to jest oczywiste, że Emilia miała chłopaka, dobra, i to był chyba Szczypson. Dobra, zamykamy drzwi, pyk, zamknięte, dobra. Kolejna książeczka, książka z piórem, kolejna, to jest która już, ej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, ósma książka. Nie, dziewiąta. To jest dziewiąta, nie. Tak, 8, tak, to jest dziewiąta książka. <laughs> Więc k prawym, kto nagrywał w przebraniu? Jakim przebraniu? Co? Ej, w jakim przebraniu miał ktoś nagrywać? Paweł odpada, Emilia, Yeti odpadają, Szczypson się kiedyś przebrał? Tak, ej, za banana się kiedyś przebrał na odcinku. Dobra, ej, czekajcie, teraz tak, Dave się nigdy chyba nie przebrał. I Bzyku nagrywał przecież przez ile? Rok? W jakimś przybraniu jakiejś pszczoły? Ej, chyba Bzyku, to będzie Bzyku chyba, co? Dobra, ej, Bzyku, dobra, Bzyka wsadzamy, zamykamy drzwi. Zostały nam 3 książki. I teraz najtrudniejsze 3 książki, ponieważ... Ej, w sumie nie, został nam tak, to został nam Dawid i został nam... Ej, chwila. Jak to? Ej, dobra, to czekajcie, skoro został nam to bierzemy książkę i kto nie ma prawa jazdy, to wychodzi na to, że Szczypson nie ma prawa jazdy, więc włóżmy to tam i zostały nam dwie książki, Dawid versus Tościor, dobra, więc bierzemy, gdzie są te książki? Tutaj są, dobra, raz, dwa, trzy, bierzemy, nie, tam, tym guzikiem, dobra, wziąłem tą, dobra. Kto ładnie buduje na Palionowie? Ej, skąd ja to mam wiedzieć? Przecież mnie tam nie ma. Dobra, czekajcie, a ta co to jest za książka? Kto nagrał piosenkę Palionowo? Ej, dobra, to jest zbyt ciężkie. To jest zbyt ciężkie, ponieważ piosenkę Palionowo nagrał Dave, Dawid i Tost razem. Ale kto tą piosenkę opublikował na swoim kanale? To jest dobre pytanie. Kto opublikował, bo to chyba o to chodzi, kto opublikował piosenkę Palionowo, bo to tak chodzi o piosenkę Palionowo? Tak, piosenka Palionowo, dobra, czekajcie. Czy by to Szczypson mógł opublikować? Kurde, mógłby to opublikować. Czy to mógł Dawid zrobić? Też mógł to Dawid zrobić. Teraz pytanie, który z nich to zrobił? Halo, przyznawajcie, czy ty to zrobiłeś? Odpowiadaj! Nie chcesz odpowiedzieć? No to patrz teraz. <laughs> Nie, no dobra. Odpowiedz, no odpowiedz! Nic nie mówi. Ty? Tak, to ja. Ej, to ty? Ej, ty, dobra, ej, to... <laughs> Nie, no to było głupie, ja nie wiem. Dobra, co jest ta książka? Kto ładnie buduje Napoleonowi? No jak, no nie wiem, no dwie książki zostały, na które nie znam odpowiedzi. Poważnie, kto nagrał piosenkę Palionowo? No nagrali oni we dwójkę, więc nie wiem, do kogo to może iść. I kto ładnie buduje na Palionowie? Dobra, czekajcie, ty dajemy książkę, kto ładnie buduje na Palionowie.
Tutaj zamknijmy drzwi i proszę państwa, zostaje nam książka, że piosenka nagrał Dave. Nagrał, wrzucił na swój kanał, więc nie wiem, chyba tak. Kliknijmy prawym i... Ej, nie wiem, ej, dobra, to chyba będzie to. Odpowiedzieliśmy na wszystkie książki, wszystkie książki daliśmy do pokojów i... Ej, dobra, drabina się pojawiła, ej, spoko, dobra, czyli że wszystko dobrze odpowiedzieliśmy. Ej, medal dla nas, ej, znaczy dla mnie, nie dla nas, dla mnie. <laughs> Bo ja dobrze odpowiedziałem na wszystko, czyli najmłodsza jest Emilia. Dobra, nieważne, dobra, nie chcę już myśleć o tych pytaniach, wychodzę z tego bunkra. W ogóle trzeba to usunąć jakoś, albo ktoś to usunie, nie mam pojęcia, jak to zadziała, bo w moim domku nie ma miejsca na takie rzeczy. Zamykamy klapę i mordeczki, możecie napisać, jak wam się podobał mój domek, bo to jest mój domeczek, tu jest stół jadalniany, tutaj mamy kuchnię, tutaj mamy salonik i zapraszam was na pięterko, bo na piętrze mamy, proszę państwa, kibelek i wannę. <laughs> Tutaj mamy, czekajcie, sypialnię, więc mordeczki, to jest mój pokój, mam nadzieję, że wam się podobał odcineczek, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek i widzimy się już jutro o godzinie 16:00 albo pojutrze, nie wiem, no odcinki wiecie jak są, co nie macie w informacjach, narka.